Zalewacie mnie wiadomościami, żebym powiedziała, gdzie ten lokal jest, ale jeszcze nie powiem, bo ja się boję, że wiecie, pobazgrają mi czy coś, aczkolwiek mogę Wam zdradzić, że kancelaria adwokacka, która prowadzi mnie i moje firmy od lat, jest 200 metrów stąd, więc jakby ktoś chciał coś zrobić, to poszczuje prawnikami. Taki żarcik mamy. Słuchajcie, widziałam wczoraj fajną rolkę na Instagramie, gdzie było napisane, że wszyscy mówią zawsze o buncie dwulatka, ale nikt nie mówi o tym etapie pomiędzy, co jest pomiędzy rok a 2 lata. I przysięgam Wam, że ja się zastanawiałam, czy tylko mój syn tak ma, ale wczoraj byłam w pociągu i widziałam mamę, która walczy z dzieckiem i 100% około tego samego wieku co Leoś. I dosłownie te same zachowania. Też chłopiec. I nikt o tym nie mówi, że jest jeszcze taki etap, kiedy dziecko właśnie jest pomiędzy rok a 2 lata i nie rozumie swoich emocji. Jeszcze nie rozumie, gdy zwracamy mu uwagę, że na przykład nie wolno, jeszcze tego nie rozumie i się rzuca, albo bije, albo właśnie wpada w takie mini furie. I w ogóle nigdy o tym nie słyszałam, nikt nigdy mi o tym nie powiedział, że jest jeszcze właśnie taki etap. I dopiero jak zobaczyłam tą rolkę, to zrozumiałam i zobaczyłam, weszłam w komentarze, bo ja widzę właśnie zawsze takie rolki, które mnie interesują, to wchodzę w komentarze i widzę, że tam totalnie było set mam, które pisały: o Boże, nareszcie ktoś to powiedział. Także droga mamo, jeżeli mnie oglądasz teraz, jeżeli czujesz się bezsilna, bo nie wiesz, jak pomóc swojemu dziecku, które nie rozumie jeszcze swoich emocji i nie rozumie, co do niego mówisz i że nie wolno czegoś robić, to spokojnie, to minie. To minie i nadejdzie bunt dwulatka. Także spokojna twoja głowa, jest nas więcej. A szczególnie też zauważyłam, że różnice w zachowaniu między dziewczynkami a chłopcami są gigantyczne. Naprawdę. To widzę po moich znajomych.